Adresu. A dupa, tam przyjeżdżajcie. Dobra. To będzie to. Holy shit. Jakbym teraz upuścił aparat, po prostu bym miał taką jesień średniowiecza, ale nie w tym rzecz. Tutaj nie dostaje się sosu w, wiecie, w takim małym pojemniczku, jak na spermę jest na przykład, tylko tutaj jest już sosem polany. I teraz wam wytłumaczę, o co chodzi z tą pizzą. To jest pizza. To jest pizza Diablo i ona jest z kabanosem, widzicie? Takie duże kawałki penisa tutaj są wszędzie powsadzane i to będzie jakaś pychota. Ale najpierw zajmijmy się kebabem i teraz opowiem wam wszystkim coś, co pewnie was w ogóle nie interesuje, ale co musicie wiedzieć. Otóż ja pizzę po prostu uwielbiam. Tak samo y, chicken burgery i inne klimaty tego typu. Hot dogi są moim drugim y, ulubionym jedzeniem z absolutnie wszystkiego. Kiedyś były pierwszym, ale zostały wyparte właśnie przez to, co teraz jem, a mianowicie przez kebab. Nie wiem dlaczego, ale po prostu y, smak kebabu, smak kebaba mi tak niewiarygodnie odpowiada, a przecież to jest kura, prawda? Przecież kebab to jest kura i zobaczcie, to jest porządna pizzeria, nic nie mówili o tym, że będą dodane jakieś tutaj błyskotki. Widelec, elegancko. Na razie jestem bardzo zadowolony i teraz zobaczymy, jak to otworzyć. Pojęcia nie mam. To będzie konkret, musicie to zobaczyć, kurna. Dobra, bierzemy reklamówkę. Nie będę świrować, kombinować, chcę wam pokazać, że to najprawdopodobniej też jest dobra pizzeria. A kebaba osobiście polecam, ponieważ ma taki smak, że można wlecieć na orbitę i już nie wrócić. Co jest? A, to takie buty. Co się stało? Tutaj pisze kebab. A tutaj y, to jest taki przykład klasyczny kebaba w cieście. Tutaj klasyczny taki placuszek, że do środka można sobie wsadzić co się chce i wygodnie sobie bardzo trzymać. Bardzo, bardzo mi się podoba taki klimat. A tutaj y, póki co widzę samą sałatę, ale tam na pewno coś jest lepszego. Kurna, sama sałata. Miał być kurczak. Gdzie jest mój kebab? O, widzicie, to trzeba sobie wymieszać, a nie jak. Patrzcie, i tu jest taki kremik. I od razu można sobie wszystko jeść. Pokażę wam. Pokażę wam ten kremik. Wszystko totalnie tutaj wygląda na podteksty seksualne, ale już pół bidy. Ważne, czy będzie dobre. O właśnie. Mm. Chwila, bo się uwaliło. Mm.
To nie był kurczak. Z czego oni tego kebaba robią? O, o, o właśnie. O tak. To jest. To też nie jest. Mm. Mm. Chwileczkę. Muszę sobie przegryźć. Peniskiem. Oj. Muszę już podpalić. Nie słuchajcie tego, co żem mówił. Tam jest kurczak, jest naprawdę dobry. Pizza też jest zajebista. Ketchup wysokiej jakości, nie tak jak z Lidla. Przynajmniej pudliszki. Mm. Mm. Jaki jest morał dzisiejszej opowieści? Pizzeria La Grande jest świetna. Pizzeria Desperados też jest genialna. Ale jedna i druga mają po jednej przewadze nad sobą z osobna. Muszę przyznać szczerze, że tu w Desperados ceny są widocznie większe, chociaż pizza w dalszym ciągu jest warta tej ceny, ale za to tutaj jest kebab, którego po prostu ubóstwiam od pierwszego razu, jak żem go zjadł. Jakieś półtora roku temu i momentalnie, kurna, gdzie ja byłem? Ja, to była taka historia tragiczna, posłuchajcie, że całe życie jem hot dogi, już dwadzieścia trzy lata, to zawsze był mój ulubiony jedzenie i w pewnym momencie przychodzę sobie do Life'a, taki zajebisty bar, też serdecznie polecam, pyczę kebab, bierę sobie kebaba i po prostu to jest akcja tego typu, że ja urosły mi skrzydła bez Red Bulla i niczym Rainbow Dash po poszybowałem po prostu pod sam szczyt, pod samo niebo. Ja prawie widziałem się oko w oko, wiecie z kim? Z Chuckiem Norrisem, bo on tam wysoko przesiaduje zazwyczaj. I momentalnie stwierdziłem, że hot dogi to jednak nie jest moje ulubione jedzenie, tylko że moim ulubionym jedzeniem jest kebab, czyli wołowe... Zaraz, kebab przecież nie jest z kurczaka, ale kicha. Ale wtopa! Niezdrowo żarcionator. Dobrze, za ciotunię Pinkie Pie za chwilę wpierdzielę połowę tej pizzy samemu. No nie wiem, spróbuję wam tu pokazać coś więcej. Ciężko. Spróbuję wam pokazać ten kawałek kurczaka, bo jest... Boże, nie kurczaka, tylko kebaba. O! Myślę, że wszystko się zgadza. Kebab to powinno być takie wielkie mięso zawieszone na czymś tam. I się powinno je ścierać i... Jest dobre. Jest, nie. Nie. Jest zajebista pizzeria. Kurna.
Poczęstuję was teraz. Wezmę duży, soczysty tutaj porcję kapusty, bo kebaba zostawię dla siebie i otwórzcie dzióbka teraz. O właśnie. O, mmm, zimny. Kebab jest zimny. Boże, kebab jest gorący, a kapusta zimna. To też to jest genialne, bo zimne się miesza z ciepłym i wyjdzie, kurna, poplułem. I wyjdzie właśnie takie neutralne, takie akurat do jedzenia. Nie, a teraz poważnie, już bez żadnych penisów i akcji tego typu. Przejedźcie se po tej pizzy. Bardzo dokładnie. Nie pamiętam dokładnie składników, ale na pewno są ogórki kiszone, też je bardzo lubię, kabanosy. Ciekawostka, to pierwsza pizza w życiu z kabanosem, jaką jem. Nie zawiodłem się. O właśnie. Wiecie, ten film mógłby mieć humorystyczny, debilny podtekst, albo seksualny, prawda? Ale nie, ja bym chciał to potraktować jako rekomendację. Pizzeria La Grande i Desperados są dwie pizzerie, które naprawdę polecam. Jeszcze coś! I to jest już naprawdę zajebiste. Pizzeria Desperado, czyli ta ma jeszcze jeden plus. Ta pizza to jest pięćdziesiątka, prawie największa. Oni mają jeszcze sześćdziesiątkę i istnieje w tej pizzerii coś takiego jak wyzwanie szefa, polegające na tym, że jeśli ktoś tam na miejscu zdecyduje się samemu i bez popitki zjeść pięćdziesiątkę lub sześćdziesiątkę w ciągu trzydziestu minut, czyli jest to realistyczny czas, i zje ją, nie musi za nią płacić. Ta pizzeria naprawdę, naprawdę... Pizzeria Desperados zero trzydzieści dwa sześćset siedemdziesiąt siedem jedenaście siedemdziesiąt siedem. Zapraszamy codziennie dziesiąta, dwudziesta druga. Zawiercie. Wiecie wszyscy i tak, że mieszkam w Zawierciu, zresztą yy, ulica, to jest dokładnie to miejsce naprzeciwko L O Malczyńskiego. Dowóz na terenie B... Dupa tam. To tak jak wam mówię. Myślę, że już powoli trzeba kończyć, ponieważ mam tutaj jakby materiał do konsumpcji. Podsumowując, wszystkie rzeczy, które powinniście zapamiętać z tego filmu. Pierwsza, kebab jest najlepszą rzeczą na świecie i przy okazji, że jest to mój ulubiony jedzenie. Druga, pizzeria La Grande i Desperado są naprawdę warte, żeby tam zajrzeć. Trzecia, fantastyczna promocja w Desperado. Czwarta, dobre kabanosy. Piąta, dobry kebab. I ja rekomenduję. Po prostu jak gdybym miał przyznawać gwiazdki, to bym im dał pięć i pół z pięciu. No dobra. To na razie, a mnie życzcie smacznego. Chociaż może jeszcze... Może jeszcze coś tam wygrzebę. Chwilę. Nie, naprawdę ktoś tam się spuścił na maksa.